Siema, z tej strony Kwiatek, a dzisiaj wam powiem, jak nie ratować swojego kanału na YouTubie. Mowa tutaj oczywiście o Śmiesznym, którego pewnie większość z was zna, czy to z Anarchii S M P, czy Drop S M P. Jakoś dwa tygodnie temu wypuścił on filmik, którym wyciągał brudy na osoby związane z Anarchią S M P. Nie będę jakoś zgłębiał tego filmiku, bo jeżeli sami chcecie obejrzeć, to możecie to zrobić i wyrobić własną opinię, ale tak z grubsza. Opowiadał o tym, jak go traktowali oraz jak go jego zdaniem wykorzystywali. Najważniejszym zarzutem, który pojawił się tam, było to, że był z niego brany procent, to znaczy, że za każdą reklamę oraz zarobek z filmu musiał przeznaczać około dziesięć procent dla twórców serwera, czyli Dexiego, Sagiego i Petera. P S. Nie, nie jestem bratem Petera, nie piszcie mi tego w komentarzach. Co już samo w sobie uważam za śmieszne, bo tak naprawdę dzięki temu projektowi zyskał bardzo dużą widownię oraz były mu ogarniane współprace oraz różne inne rzeczy, a spruł się o to, że kasa, która miała iść z procentu na serwer, poszła na jakiś koncert Rap Stacji, o ile dobrze pamiętam. dziesięć procent za wybicie się to naprawdę nie jest dużo. Jeżeli ktoś jest chętny, żeby mnie wybić za dziesięć procent moich zarobków, to jestem bardzo chętny. W dodatku drugą rzeczą, która wzbudza moje zdziwienie, jest to, że wydał on ten film półtora roku po samym wydarzeniu. Na przykład Kozakus nagrał filmik o tej samej tematyce, czyli właśnie procentów pobieranych zarobków te półtora roku temu, kiedy jeszcze anarchia istniała. Czemu nie mógł poruszyć tego wcześniej? No ja nie wiem, ale mam takie podejrzenia. No co, trzeba sobie podbić jakoś wyświetlenia. Ale na początku wydawało mi się, no dobre, wydał jakiś głupi film, trudno. Lecz dwa dni temu wrzucił on na swój kanał piosenkę. Może aspekt muzyczny pozostawię bez komentarza, serio. Ale zapowiada on, że wypuści drugi film o tym samym temacie, który będzie odpowiedzią na odpowiedź Dexiego, Sagiego i Petera. Ale rzeczą, która mnie najbardziej rozśmieszyła, jest to, że tą swoją nutą oraz następnym filmem chce wypromować swój serwer. Niesamowity mastermind, co nie? I mamy porównanie ziomka, który wyciąga brudy na gości sprzed półtora roku, tak naprawdę w których nic nie ma, tylko po to, żeby nabić sobie choć troszkę więcej graczy na serwerze, kontra osoby, które chciały zabrać dziesięć procent zarobków osób, które tak naprawdę stworzyły w internecie. W dodatku przy okazji ogarniając im współpracę, doradzając im, czy robiąc inne rzeczy. Ale ktoś może powiedzieć, że nie, no, no nie wierzę, no na pewno tego nie robi dla kasy, przecież to mój ulubiony youtuber, na pewno by nigdy czegoś takiego nie zrobił. Na jednym z jego kanałów jest jeszcze śmieszniejsza rzecz. Wrzucił on tam film tysiąc ciekawostek o Minecraft. Trwa ponad półtora godziny, come on, kto by to obejrzał? A cały film jest tylko sklejką z innych filmów. Tak samo zrobił tutaj, przerobiłem moby w graczy, gdzie w jednym filmie macie tak naprawdę dwa filmy. A w dodatku tydzień przed wrzuceniem filmu, o którym była mowa na początku, nagrał film Moja historia na Anarchia S M P, który trwa ponad godzinę, który jest tylko i wyłącznie zlepkiem jego filmów z głównego kanału. Także mam nadzieję, że start serwera nie wyjdzie, bo po prostu uważam takie zachowania za gówniane. Możecie napisać w komentarzach, co uważacie. Widzimy się w następnym odcinku i siema.